Przenieśmy się teraz z Londynu i z Wielkiej Brytanii do Lublina. W parę godzin po naszej poprzedniej audycji, którą żeśmy nagrywali tutaj we czwartek, na antenie telewizji Idź Pod Prąd, Marian Kowalski ogłosił, że to jest jego ostatnia audycja i że odchodzi z Idź Pod Prąd. Dzień później pastor Chojecki, szef tej telewizji, przy okazji szef tak zwanego Kościoła Nowego Przymierza, no, oświadczył, że Marian nasrał mu na stół i no, potępił Mariana za ten krok. I jak pan ocenia to wydarzenie? Wydawałoby się jakieś bez znaczenia, jakieś takie proste, może nawet konflikt między dwoma panami, jednak ono dosyć dużym echem po prawej stronie sceny politycznej to echo zadziałało, jakiś rezonans był. Co to może oznaczać dla Mariana Kowalskiego, co to może oznaczać dla tak zwanego pastora Chojeckiego?
A co mnie to obchodzi? Myśli pan, że to ma jakieś znaczenie? Nie ma żadnego znaczenia. Nie chcę mi się zajmować takimi głupstwami.
Przechodzimy do następnego tematu.